A, bo mnie Helu nominował jako Hubert z Chełmka. Siemano, tutaj Hubert z Chełmka, a.k.a. Klapek nie Kapek. Dziękuję Helu i Freszka za nominację. To jest moje kurwa pseudogangsterskie Hot 16. Ona lubi, jak się ruszam, ona lubi, jak się wzruszam. Przez to jebane Wuhan, Hawira gorsza niż pucha. To nie pandemonium, to już jest pandemia, ziomuś. Wciskam guzik, żeby nie zejść znowu tu z poziomu. Jak od lat maski na twarzy już nie mam. To mnie wkurwia fakt, że mnie męczy ta pandemia. Chełmek nowy drill, szykujcie sejfy oraz banki. Otwieramy zamki, lepiej pilnuj swojej panny. Jak cię pytam, czego słuchasz, to nie jest tu joke. Bo jak odpowiadasz pop, to pamiętasz o smoke. A dymi się tutaj w kurwę, utrzymać płuca to trudne. Acapulco zamknięte na kłódkę i nie otworzymy żadnej kurwie. BB bang! Pierwsza nominacja Somsiad, druga Krzysiek, a.k.a. Ciężki Przypadek, trzecia leci do Boruty, czwarta do Amola, piąta Kris, Krzysiu Cwalinka. Czekam na zwrotkę. Rzucam symboliczne dwie dyszki na zbiórkę. Linki są w opisie.